No i wychodzę właśnie z Parku Narodowego i oczom ukazuje się wioska Longhouse Village. Tak się nazywa ta wioska, czyli w dosłownym tłumaczeniu po prostu wioska długich domów. Czy długiego domu. Czemu tak się nazywa? Za chwileczkę zobaczycie. Widzicie, przede mną jest bramka wejścia do Parku Narodowego, z którego ja wychodzę. I tak się mieszka na wsi w Malezji. Ale trzeba wziąć pod uwagę i poprawkę, że to jest wieś taka, słuchajcie, jak u nas dla porównania już poszukalibyśmy jakiejś wsi w dalekich Bieszczadach. Miejcie na to poprawkę, że to nie jest wieś typowa, w sensie oczywiście najbardziej popularny wizerunek wioski, tylko jest to wieś taka już zabita dechami. No tak bym to nazwał najlepiej. Widzicie, to jest wejście do parku. Tak wygląda sama wioska. Jesteśmy na mostku teraz. O, popatrzcie się, nawet we wiosce jest informacja, że są krokodyle. Krokodyle podlegają ochronie tutaj w Malezji. Wobec czego, mimo to, że one zabijają ludzi, to nie można zabijać ich. Stoją tego typu tablice. W wyjątkowych przypadkach, gdy krokodyl rzuci się na dziecko i zagryzie dziecko, wtedy rząd malezyjski wydaje zezwolenie na odstrzał kilku sztuk. To takie zachowanie bardziej psychologiczne po to, żeby ludziom pokazać, że no, żeby upuścić emocjom chyba. Ciepło. Dzisiaj jest około 30 stopni w cieniu, więc w słońcu będzie znacznie więcej, ale przede wszystkim wilgotność. Słuchajcie, no jesteśmy w strefie tropikalnej. Można powiedzieć, że w sercu Borneo, dlatego ta wilgotność tutaj jest wysoka i dlatego, jak widzicie, jestem cały mokry, bo to w ogóle nie schnie. No i jesteśmy W wiosce. Widzicie, auta stoją, więc autami się można tu dostać. Nawet stoi, widzicie, jakiś samochodzik mniejszy. Nie wiem, jakim cudem on tu dojechał. Ale terenówki po przyjeździe z miasta wyglądają tak. Ej, popatrzcie się. Tych samochodów jest tu sporo, więc tych ludzi stać na auta terenowe. Widzicie, wyciągareczka z przodu. Prawie przy każdym domu stoi pick-upik. Przy albo pod domem.
Oh, where is the car? Oh, the car.
Depan, the main road.
How much cost the car like this?
For you to rent or you want 40 something for the second hand.
No, to buy here for
For the first one is new 100,000.
New car 100,000.
100 new one?
100
Depends on the model.
Yeah, but like this, for example.
This is single cab. Single cab is less than 100, like 80,000 to 100,000.
But
yeah, see, like the.
A new car.
for the engine for four wheels?
Yeah, four wheel drive.
Four wheels?
Yes. But this is single cabin.
It's much.
Single.
100,000?
Less 80,000.
It's very cheap.
Yeah.
A new one?
New one. 80 to 100,000.
It's a price for second hand in Poland and a new one about 300,000.
Oh, we don't get that expensive. 300, you can get a luxury car.
Słyszeliście? Tego typu auta kosztują tutaj nowe, poniżej 100 tysięcy złotych. A u nas za takie auto trzeba zapłacić prawie 300. Natomiast w dobrej jakości używane auto kilkuletnie to jest 40 tysięcy mniej więcej, więc faktem jest, że popatrzcie się, jak ci ludzie żyją, w jakich warunkach, a stać ich auto na 100 tysięcy albo na 40 tysięcy, to jest inna kwestia, natomiast no faktycznie auta tutaj są po prostu tanie w porównaniu do cen europejskich. Dobra, dzięki tej uliczce, słuchajcie, jest cała nazwa tej wioski. Longhouse Village. Dlatego, że te domy, które widzicie po lewej i po prawej stronie, ja się jeszcze raz powoli obrócę, są w środku połączone i tworzą jakby jeden wielki dom. Stąd nazwa tej wioski. Jak widzicie, jest i kantyna nawet.
Kalau kamu yang bercakap dengan kamu orang di dalam boleh. Apa ya?
Boleh melawat, kalau kita nak melawat.
A więc wchodzimy do baru.
Mau tengok rumah dia.
Boleh, masuklah.
Boleh.
Oh, boleh masuk.
Masuk saja.
Langsung saja kamu simpan.
Masuk.
Takut kamu pegang, takut kamu tidak ingat kamu simpan di mana.
Oh, mana rumah?
Ah, ya.
<laughs> Okey.
Jalan-jalan boleh.
Boleh.
Ya, boleh jalan.
W Malezji wszędzie trzeba ściągać buty, jak się gdziekolwiek wchodzi, czy do domu,
You bring your sauce.
Okay.
Okay.
czy do domu czyjegoś, czy do takiej knajpy, która jest na terenie domu.
You my number.
Więc pamiętajcie o tym, wszędzie ściągamy obuwie.
Why is a common area. So when they have festival or when they're having meals or any visitors, they will do ceremony here outside. So the house is actually inside. So this is not their house yet, it's a common area.
Słyszeliście. Te domy są połączone, ale widzicie, jest część wspólna, w której teraz się znajdujemy. Do kantyny notabene pójdziemy później. To jest część wspólna, w której robią jakieś imprezy, na przykład rodzinne. Natomiast domy znajdują się o tutaj, za tymi drzwiami są już poszczególne domy. Jak widzicie, większość z nich jest zamknięta, widocznie ludzie wyjechali do pracy. I popatrzcie się, klimatyzacja. Może nie w każdym domu, ale w części. Więc tam sobie mieszkają, a tutaj mają część wspólną taką no, sielską, nazwijmy to. Tutaj zaglądniemy do kogoś przez okno. Popatrzcie, jak wygląda ten dom. One są długie. One są wąskie tutaj w tej części wspólnej, natomiast potem widzicie, te domy są całkiem długie, więc dość pokaźne. Postaramy się jeszcze wejść do któregoś, żebyście zobaczyli, jak wyglądają w środku. No i wchodzimy. Słuchajcie, salonik. Na poziomie salonik. Pachnie kadzidłami. Oni wyrabiają, popatrzcie się, rzeczy z ratanu. Więc jak chcecie, to można sobie kupić coś takiego. Taka torebka to dla pań teraz.
Nice oh.
65 zł. Torebeczka ręcznie wyrobiona z ratanu. Albo taka też 65. Wszystko 65 zł. Myślę, że to nie drogo jak na nasze warunki. A tak możecie zobaczyć, jak w ich strojach, że tak powiem, w strojach tradycyjnych, o czym mówiłem wcześniej.
Ini anak uncle.
A to już rodzina pana, który nas wpuścił do domu. Niestety światło mi się odbija i nie widać dobrze. O, z prawej strony stoi ten pan, który nas oprowadza po domu, właściciel tego domu. Reszta to jego rodzina. To, co też mówiłem wcześniej, oni są obecnie chrześcijanami. Telewizor, zdjęcia
So our family have a very big family.
rodzinne wiszą w domu.
It's have a big family.
Duża rodzina, patrzcie się.
Can go until the
Mm-hmm.
Can we go until the Boleh sampai belakang kan?
Boleh, boleh. There is toilet there.
We can go until the back.
Yes, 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 we go.
Oh, so big. Oh.
Przechodzimy dalej. Jeszcze raz rzut okiem na salon.
No.
Yes. I
Widzicie, całkiem przyzwoity, naprawdę.
only know.
Tu korytarzyk. I jesteśmy w kuchni z jadalnią.
Two meal is $100 per night.
Ogromna. Ale biorąc pod uwagę wielkość rodziny,
Two meal and one breakfast.
naprawdę przestrzenna kuchnia.
Dinner.
Jakieś tam pojęcie mam o powierzchni.
One day only, lunch only $30.
Według mnie jest tu jakieś 35-40 metrów kwadratowych.
Most people,
Much, much more cheaper
most people they went to the cave because they go to cave after the cave, they have a lunch here, pay $40.
Raczej 40. Przejdziemy do toalety. Tu jest wyjście na zewnątrz. A tu mamy toaletę. No toaleta jak toaleta. Całkiem przyzwoita. Bardziej przyzwoita niż w domkach na Filipinach. Słuchajcie, mieszkańcy tej wioski kiedyś pochodzą z plemienia, kiedyś należeli do plemienia wojowników. Ucinali głowy, wieszali te głowy tutaj na froncie przed domem, aż do momentu uschnięcia. Te głowy stanowiły dla nich po prostu znak ich siły, ich władzy. Natomiast jakieś 150 lat temu zostali oni schrystianizowani i od tego czasu oczywiście zaprzestali tego typu praktyk. Na tą chwilę w dniu dzisiejszym żyje tutaj około, nie około, tylko dokładnie 562 mieszkańców. No i co? I miejscowość stała się już miejscowością turystyczną, więc oni żyją z dwóch rzeczy. Po pierwsze wytłaczają olej palmowy, a po drugie no, żyją z turystyki. Tak jak powiedziałem, żyją z turystyki i dlatego część z tych domów, które są tutaj, zostały przeznaczone normalnie na pensjonaty. Możecie tutaj zanocować, słuchajcie, koszt noclegu kosztuje 100 zł za osobę, ale w tym macie jeszcze dwa posiłki, więc śniadanie i lunch macie w cenie 100 zł za osobę. Popatrzcie się, tu widać, że zrobione są z tego pensjonaty, więc część z tych domów tutaj została przeznaczona na pensjonat. A teraz to jest kantyna, ale nazywają to kantyną, a tak naprawdę to jest sklep po prostu tutaj, słuchajcie. Hello.
Hello.
Spodziewałem się, że będzie gdzie usiąść przy piwku, bo piwko jest, wyobraźcie sobie, o, Malezja, wioska, piwko jest. Natomiast gdzie usiąść nie ma. Trzeba sobie kupić i usiąść na zewnątrz. Te podniesione konstrukcyjnie domy, postawione na tych, słuchajcie, palach to dużo powiedziane, no ale na słupach, są dlatego, że występują tu również powodzie i oni się chronią w ten sposób przed powodziami. Nie zdarza się to często, ale jednak bywają i dlatego domy mają podniesione na słupach. A to jest droga do szkoły. Tutaj mieszkają ludzie. Jestem tu swoją drogą ciekaw, jak długo te słupy takie po prostu gołe, drewniane, wbite w ziemię wytrzymują. Popatrzcie się. Przecież w tych warunkach tutaj, jak jest taka wilgotność, to wszystko szybko gnije. Jestem ciekaw, jak często oni muszą to naprawiać i wymieniać. A tu mamy szkołę. Niestety w tej chwili akurat jest okres taki, że są wakacje. Mamy grudzień, przypomnę, ale jest to u nich okres wakacyjny. Ja sobie pozwolę wejść tędy, żeby zrobić po prostu krótki filmik. Ale szkoła, powiem wam szczerze, prezentuje się ciekawie. Tak jak powiedziałem, uczniów nie ma, bo jest okres jakichś krótkich wakacji. Tak mi przynajmniej powiedziano. No i do środka nie zobaczymy. Nie, coś tam zobaczycie chyba. O, widzicie? Nawet na kamerze wygląda to lepiej niż przez okno. Tak wyglądają sale. Oczywiście ławki na pewno rozkładają w czasie lekcji. Tu jest plan zajęć. A tutaj mamy pewnie pokój nauczycielski. A tak wygląda szkolne podwórko. Nie wiem, jakiego przeznaczenia są te poszczególne domki, trudno mi powiedzieć. Po prawej stronie mamy szkołę. No w porównaniu z pozostałymi zabudowaniami w wiosce to ta szkoła się prezentuje okazale. Ale szkołę dofinansowuje im oczywiście stan.
No i boisko do zajęć fizycznych. Do koszykówki, jak widać. A może i w piłkę grają, nie wiem. I chyba toalety, tak? Tak, i toalety tutaj w tym miejscu. Tak wygląda szkoła w miejscowości Longhouses Village. O, a jeszcze zobaczymy konika polnego, słuchajcie. Albo szarańcze. Popatrzcie, a, szarańcza. Odleciał. Skubaniec potężny był. Ale uciekł z kadru.